Niedziela 14 lipca, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG20. Rozpoczynamy od Allegro, które w tym tygodniu po zbliżeniu się tutaj do takiej strefy wsparcia wykonało mały ruch wzrostowy. No, być może mamy do czynienia z pełną już korektą, z pełną korektą spadkową po impulsie, a więc przyszła pora już na wyjście tutaj do poziomów 45, atak w tym kierunku. Ale jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, jeśli chodzi o Allegro, no to widzimy wyraźnie, że to, co tu na razie się odbiło, aczkolwiek z istotnego miejsca, ale na razie ta kwestia odbicia no jest mało przekonywująca i tutaj dopóki po pierwsze nie wyjdziemy ponad poziom 37 zł, no moim zdaniem ciężko będzie w ogóle, znaczy się trudno jest myśleć o tym, że ten spadek już tu faktycznie ma koniec i powiedzmy sobie szczerze, no rynek chciałby pokazać nam przejście do, znaczy się może nie chciałby pokazać, ale dalej, o inaczej, dalej po prostu dla mnie istnieje zagrożenie zejściem co najmniej tutaj do poziomu około 34 zł i zniesienia 61,8%. Tak jak mówię, być może tworzy nam się tutaj taki układ, gdzie mamy do czynienia z podwójnym dołkiem, wyjście już delikatne nad ten podwójny dołek i rynek będzie kontynuował ten wzrost, ale no, że tak powiem, zagranie na to jest jeszcze obarczone dość sporym ryzykiem. Kolejna spółka to Dino. Na Dino po tej czarnej świecy mamy białą świecę i co tu by mogło niepokoić, to fakt taki, że obrót na tej białej świecy jest większy. No, to jest takie trochę zawsze niepokojące dla mnie. Z drugiej strony musimy widzieć, że odbijamy się tutaj od tej linii takiej bym powiedział, no, zbliżonej linii wsparcia, ukośnej linii jak gdyby takiego trendu, coś w tym stylu powiedzmy. I tutaj sam spadek nie wybił nam tego dołka, czyli tak de facto zeszliśmy do podstawy ostatniego swingu i w związku z tym powinniśmy wybić ten szczyt i zameldować się na nieco wyższych poziomach. Patrząc na wykres Dino od strony dziennej, to jest właśnie to, co tu powiedziałem, że mamy do czynienia z zejściem, które no nie wybiło nam tego dołka. I teraz jeżeli w ogóle przyjrzymy się temu bardziej od strony takiej falowej, to można powiedzieć, że mamy tutaj układ taki początkowy trójkąta 5. Tutaj jest 3, do góry jest 3, na dół jest 3, czyli tak jakby tu była taka większa korekta utworzona i teraz powinien być nowy impuls, który zaprowadzi nas tu, tak jak już kiedyś planowaliśmy, tu troszeczkę, co prawda nam się to zachwiało tym zejściem niższym, nieutrzymaniem 1 do 1, ale no nie ma tego wybicia, więc dalej jest w grze to, co już kiedyś planowaliśmy, czyli dojście do poziomów 435, czy może nawet i okolic 450. Kolejna spółka to KGHM, kolejna, nowa biała świeca, która delikatnie wyszła nad maksimum z poprzedniego tygodnia, więc W cenach zamknięcia się oczywiście zmieniło, natomiast w cenach maksymalnych nie za wiele, ale jak gdyby, no można powiedzieć, po tym zejściu kontynuujemy wzrost, który być może ma szansę zaprowadzić nas tutaj i wybijać ten szczyt, no bo nie będę się już powtarzał, tylko tak bardzo w skrócie, no mamy tutaj piątkę wzrostową, mamy trójkę, więc tu powinniśmy mieć albo impuls, który wybije nam ten szczyt, albo co najmniej trójkę, czyli A, B i C z wyjściem do granic tutaj, do rejonów 190, tak dobrze mówię? No, okolic 190 zł, co najmniej tak dojście do tego szczytu, czy jego naruszenie. Patrząc teraz na wykres dzienny KGHM-u, no to widzimy, że po impulsie wzrostowym mieliśmy spadek w postaci trójki, w związku z tym możemy tutaj zakładać, że mamy impuls korekta i powinniśmy mieć teraz impuls, który wybije nam ten tutaj szczyt, ale po drodze oczywiście trzeba jeszcze mieć w głowie coś takiego, że mimo wszystko tutaj po tym większym impulsie może nastąpić większe zejście, większa korekta, zejście chociażby tu do poziomu 130 i tutaj w tym momencie po zejściu poniżej 145 chyba taki scenariusz byłby w grze. Natomiast na ten moment no jest jeszcze szansa, że po wyjściu do góry powstanie nam tu na przykład jakaś korekta pędząca i pójdzie rynek do góry. No tak jak mówię, w tej dłuższej perspektywie jest impuls, jest korekta, więc tu powinniśmy wędrować na nowy szczyt ze zwróceniem szczególnej uwagi tu właśnie w tych rejonach około 160, gdzie mamy takie jak gdyby no strefę na koronę. Tutaj mamy ostatnią korektę przed szczytem, tutaj mamy, widzimy też tą korektę po pierwszym spadku, to jest mniej więcej ten sam poziom, okolice tych 160 zł. No tutaj może być, że tak powiem, coś się zadziać, więc warto trzymać rękę na pulsie. Kolejna spółka PKO SA, tutaj po wykonaniu ruchu spadkowego teraz mamy kolejny tydzień wzrostu przedzielony tym poprzednim tygodniem spadkowym i w cenach zamknięcia jesteśmy wyżej, w cenach maksymalnych jeszcze nie, ale jest tutaj szansa, bo mamy dojście do szczytu poprzedniego swingu i możemy jak najbardziej kontynuować ten ruch w kierunku nowego szczytu. Patrząc teraz na PKO od strony dziennej, no to cały czas ciężko mi określić tutaj rodzaj i czym jest ten spadek, czy to jest spadek taki korekcyjny, czy spadek impulsowy. No to, co pierwsze się rzuca w oczy, to na pewno trzeba brać pod uwagę fakt, że to zejście było dużo wyraźniej, dużo mocniej, znaczy się wyraźnie wybiło nam ostatni potwierdzony dołek. Więc jak najbardziej trzeba teraz zachować ostrożność przy ruchu, bo znowu patrząc na tą końcówkę, powinniśmy jeszcze coś pójść do góry. Mimo wszystko jest ten układ, który zejście tutaj do szczytu poprzedniego swingu, więc powinniśmy wybijać ten tutaj szczyt. I tutaj trzeba będzie zwrócić uwagę, bo mamy konfluencję zniesienia 61,8 i strefy na koronę, więc tutaj może okazać się, że to dojście tutaj do tych poziomów będzie takim ostatnim.
Następnie PKN Orlen. Na PKN Orlen no mamy takiego ala pinbara wzrostowego po pinbarze spadkowym. Można powiedzieć, że w tym ujęciu tygodniowym nic nam się nie zmieniło. Cały czas jest to, że mamy tutaj wypełniony układ wyższych szczytów, wyższych dołków, a więc zachowany. Natomiast ten spadek, choć nie wybił tutaj największej korekty, ale wybił ostatni potwierdzony dołek i być może to, co mówiłem, z racji tej pięknej spadkowej świecy, jeśli chodzi o spadki, pokazującej ważność tej linii trendu, no dojście tutaj jeszcze troszeczkę wyżej do tej właśnie linii trendu, do tej strefy, może być końcówką, po której nastąpi nowy spadek. Gdyby tak się stało, no to należałoby się spodziewać zejścia co najmniej do okolic około 55, jeśli nie do poziomów niższych, a tak de facto z tej dużej perspektywy no można by było odnieść wrażenie, że wybicie tutaj tych poziomów i zejście już do 55 to będzie nas ciągło nawet i na nieco wyższe, niższe ceny, a więc w granice 35 zł. Patrząc teraz na PKN od strony dziennej, no to tak jak mówiliśmy, mieliśmy tutaj impuls, coś w rodzaju impulsu spadkowego wybijającego ostatni potwierdzony szczyt. Tu mieliśmy coś w rodzaju takiego ala impulsu wzrostowego. Być może tutaj po korekcie, która doszła tutaj do takiej znowu powiedzmy strefy na koronę, będziemy mieli wyprowadzenie jeszcze większego ruchu do góry, ale ten ruch do góry moim zdaniem ma duże prawdopodobieństwo właśnie wykończenia tu gdzieś w tych okolicach 71 zł. No i jeżeli tutaj się coś zadzieje, no to wtedy mówię, musimy się spodziewać, że wstąpimy w mocniejszy spadek wzrostowy. Innymi słowy, no nie, nikt nie powie, że, znaczy nie można powiedzieć jednoznacznie, że jesteśmy już szczytów tutaj nie zaatakujemy, bo jakby nie było, to tu mieliśmy największą korektę i tej największej korekty nie wybiliśmy, ale jest duże prawdopodobieństwo, tak jak już wspomniałem, że następuje jakaś zmiana tej tendencji wzrostowej właśnie za sprawą impulsu, który wybił ostatni potwierdzony dołek. Kolejna spółka to PKO BP. Tutaj na PKO BP mamy próbę jakiegoś tutaj odbicia do góry, ale taką no bardzo, bardzo małą, słabą. Natomiast wyraźnie większy obrót, dwukrotnie większy obrót niż na tym spadku. I tutaj przejdźmy może od razu do wykresu dziennego, bo będzie nam łatwiej. No musimy sobie zdawać sprawę, że mieliśmy to, co mówiłem ostatnio. Mieliśmy tu coś, co dało nam układ pełnego impulsu, wychodzącego minimalnie, bo minimalnie, ale na nowy szczyt. I w związku z tym być może tworzy nam się już tutaj odwracanie tendencji. No, na razie nie ma, że tak powiem, takich wskazań i głębszych powodów do obaw, bo ten ostatni dołek tutaj jest, nazwijmy, jeszcze zachowany, tutaj się nic z tym nie działo, więc jak najbardziej tutaj rynek może iść dalej do góry, ale właśnie no, taką ewentualność trzeba tutaj moim zdaniem też brać pod uwagę. No i PZU. Na PZU <clears throat> tak samo, po tym większym spadku No, taka mizerna próba odreagowania, <coughs> po której możemy mieć zarówno i wzrost, jak i spadek przejść, no bo to jest takie zatrzymanie, no i teraz decyzja, w którą stronę, tak? No, spójrzmy zatem na wykres dzienny i tu jest podobna sytuacja, a więc zejście czymś w rodzaju impulsu poniżej nie tylko ostatniego potwierdzonego dołka, ale poniżej też ostatniego potwierdzonego dołka tej największej korekty, a więc tutaj jest jeszcze mocniejszy powód do tego, aby brać pod uwagę to, że rynek będzie tutaj, nie, że nie będzie już atakował tego szczytu na 56. Teraz ten ruch do góry jest wyraźną trójką. Tu zejście jest, widzimy w postaci również korekty i utworzyła nam się tu konsolidacja. No i teraz tak, jeżeli wybijemy tą konsolidację dołem, moim zdaniem za chwilę wybijemy ten dołek i spadamy dalej na dół. Natomiast jeżeli wyjdziemy tu górą, to będzie tutaj tworzenie według mnie większej korekty, czyli A, B i C, które w takim sposobie powinno dojść tutaj co najmniej do tych okolic 53 zł, a więc zniesienia 61,8, a może do tej strefy na koronę, tej strefy opartej o ostatni szczyt, znaczy się przedostatni szczyt. Więc ta konsolidacja, no jeżeli mówię, wybijemy w cenach zamknięcia tą konsolidację, to ten kierunek według mnie wybicia będzie wskazywał nam dalszy ruch. Tylko że w przypadku, mówię, wybicia górą, mimo wszystko bardziej się skłaniałbym do tego, że to będzie ruch w ramach większej korekty tego spadku, ale korekty. Natomiast jeżeli wybijemy to dołem, no to po prostu za chwilę wybijamy ten dołek i polecimy niżej. I na koniec LPP, które ten tydzień zakończyło utworzeniem białej świecy. No i jak widzimy, to na razie może nie zmienia nam za bardzo tej sytuacji, która tu ma miejsce, ale jeżeli spojrzymy tutaj na wykres dzienny, to widzimy, że mamy tutaj ala, no tak można by było powiedzieć, coś w rodzaju takiej no flagi, która się tutaj buduje od dłuższego czasu. No i tak jak pamiętamy, przed chwilą pokazywałem w pierwszej części indeksowej, pokazywałem indeks WIG, gdzie w czwartek doszło do takiego delikatnego naruszenia, jak gdyby, a w piątek już wybicia. Być może tu właśnie czeka nas to samo, no bo jeżeli weźmiemy, że mamy silny wzrost, a po nim spadek w postaci flagi, no to wiemy, że flaga jest formacją kontynuacji, a więc powinniśmy mieć wyjście górą. A wyjście górą oznaczałoby ruch o co najmniej szerokość flagi, a być może o długość kija, więc to by oznaczało, że będziemy próbowali zaatakować tutaj ten poziom 19 tysięcy, co mimo tego silnego tutaj spadku i wybicia wszystkiego, co możliwe, no to musimy zdawać sobie sprawę o tych obrotach, które tu miały miejsce, więc dlatego też uważam, że skoro domknięto lukę, to i zaatakuje, jeszcze będzie zaatakowany ten szczyt do tej pory historyczny na poziomie 19 tysięcy. I to by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG20.